Hej, witajcie w kolejnym odcinku z serii Hearthstone. Tym razem mam dla was kolejne piętnaście paczek do otwarcia. Zobaczymy, co tam nam się ciekawego uda zebrać. Eee, grałem trochę arenki, e, dokupiłem teraz ostatnią paczkę, już mi się nie chciało grać e, kolejnej arenki i po prostu stwierdziłem, że otworzymy piętnaście, taka równa liczba. Także już bez e, dłuższego wstępu przejdźmy do tematu. Mamy piętnaście paczek do otwarcia, zobaczymy, co nam się uda z nich dostać. Dwie chujowe karty, trzy fajne. No, git, ale tylko jeden rare. Same słabe karty. Come on. Dajcie mi coś fajnego. Epic. Farsight. Okej. Okay. Zastanawiałem się nad stworzeniem talii dla druida, więc może się przydać. Ice Barrier, Atelier Arcanist. Do talii dla maga na sekrety. Również może się przydać. O, proszę, jaka ładna paczka. Super, S I siedem Agent, drugi złoty. Uwielbiam grać Łotrem. Uważam, że to jest jedna z najfajniejszych kart dla Łotra. No i całkiem przy okazji Violet Teacher, Thought Steal, też dwie całkiem nie najgorsze karty. Ta paczka jak najbardziej była w porządku. Epic, South Sea Captain i Mortal Strike. Mortal Strike co prawda już mam dwa, ale South Sea Captain e, przyda się do stworzenia talii piratów. Może któregoś dnia e, się za to zabiorę, czemu by nie. No niestety Keeper of the Grove już mam. E, razy dwa. Także tutaj akurat nic ciekawego się nie, nie, nie znalazło. Ancient of War i Auchenai Soul Priest. Bomba. Dwie bardzo, bardzo fajne karty. Na pewno się przydadzą. Lightning Storm. No, kompletujemy talię dla szamana, widzę. Eee, I kolejny sekret, gdyby mi przyszło do głowy faktycznie zrobić talię dla maga na sekrety. No tutaj nic ciekawego nawet. Nie ma co się nad tym rozwodzić.
<laughs> O wow! O wow, print screen, dziękuję. O! No talia dla szamana widzę nam rośnie. Genialnie, że udało się Earth Elementala, ale Tirion. Może z powrotem wrócę do Paladyna, tak jak grałem na początku. Wow. To mi się bardzo podoba. No, złoty Explosive Trap, fajnie, fajnie. Może kiedyś uda mi się <laughs> zebrać wszystkie złote karty. Perdition's Blades. A, też się ewentualnie przyda. Earthshock do talii dla szamana jak najbardziej. A tutaj, ale e, Lightning Bolt. I ostatnia paczka. Come on, jeszcze jeden Legendary. No nie, ale drugi Lightning Storm. Także to by było na tyle, moi drodzy. Pokażę wam, jak to tutaj wygląda. No tak, mam złote Moonfire, złote Savagery, nowe e, Druida, Ancient of War. Dla łowcy mam tutaj e, wybuchową pułapkę, dla maga Ice Lance, Ice Barrier, Mirror Entity, złoty Polymorph, Ethereal Arcanist i złoty Water Elemental. <clears throat> To tak w międzyczasie się udało zebrać. Repentance, Divine Favor i Tirion. A co tutaj nowego? Silent Circle of Healing. To pewnie pozostawiam na razie. Powoli zbieram się do tego, żeby nauczyć się grać kapłanem. Ja tutaj mam złote ukrycie. Gdyby mi przyszło grać Miracle Rogue'a, to jak najbardziej się przyda. Drugi S I siedem Agents też super sprawa. Tutaj dla szamana mamy całkiem dużo nowych kart. No, szczególnie ten Earth Elemental tutaj super pasuje. Sense Demons nie jest jakiś wybitny, Felguard to też nie jest jakaś tam moja ulubiona karta. Tutaj tylko Taskmaster i piętnaście nowych tych Shield Bearer, Nope, South Deckhand. Może faktycznie tych piratów sobie poszukam. Mana Addict mi się na pewno nie przyda. Mind Control Tech złoty jest super. <laughs> To ustrojstwo, które ma na głowie, jest genialne. Um, South Captain, Cult Master, Mogu'shan Ward. Ale Violet Teacher może się przydać. Spiteful Smitha mam złotego. Więc tutaj po prostu to disenchantujemy. A, proszę. Nawet e, nowa animacja tego jest. Się zacięło coś. Wow. Halo?
Przestraszyłem, że mi komputer wybucha. No dobrze, moi drodzy, w takim razie <clears throat> otw-, otworzyliśmy kolejne piętnaście paczek, złapaliśmy Tiriona, złapaliśmy złotego S I siedem Agenta, złapaliśmy żywiołaka ziemi. Eee, no nie wiem, nie pamiętam, co tam jeszcze takiego fajnego nam, nam wpadło, ale w każdym razie e, mamy kolejną legendarkę i to taką, której jeszcze nie miałem. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. E, następnym razem, kiedy uda mi się zebrać kolejne, powiedzmy piętnaście paczek, to również otworzę, e, przy was, także do następnego razu, do następnego filmiku i powodzenia w waszych grach.